Witam serdecznie na dzisiejszym odcinku. Zrecenzujemy sobie zestaw LEGO Speed Champions 76909. Zapraszam do oglądania. Zestaw ten przedstawia Ferrari 512M z roku 1970. Jak sami widzicie, kupiłem je na outlecie. Przez to, że jest uszkodzone opakowanie, jak sami widzicie, jest ten zestaw taniej. Za 70 zł udało mi się kupić go w Empiku. Powiedziałem sobie, że ja te pudełka to tak naprawdę kładę i później nic z tym nie leżą po prostu. Normalna cena to jest właśnie 99. Tak wygląda przód pudełka LEGO Speed Champions, pierwszy mój zestaw. No i zaczynam od tego takiego oldschoolowego dosyć zestawu. Tak to się prezentowało w rzeczywistości. Tu wam jeszcze boki pokazuję. O, proszę bardzo, i tak. Zobaczmy, co mamy w środku. Zapraszam do subskrybowania, bo no, <laughs> może wam niedługo pokażę, ile osób subskrybuje, a ile nie, oglądających oczywiście. Ale lecimy po 200. Pierwszy woreczek. Dużo naklejek, zawsze w Speed Championsach. Coś takiego. Drugi worek. Instrukcja. To wszystko. Dobra, poczekajcie. Co my tutaj dostaliśmy? Wejdźmy sobie na dół kamerę. Dobra. Oprócz worków mamy coś takiego. I co to jest? Co my tu mamy? Okej. Nie wiem, co to jest. Tak. Instrukcja. Zobaczmy, czy w instrukcji mamy może jakieś jeszcze rysunki, informacje. Pierwsza strona mamy o aplikacji. Później mamy instrukcję składania, a na samym tyle czy coś mamy? Nie, więc trochę słabo, ale dobra. Więc co, ja się zabieram do oglądania, zobaczymy, ja się zabieram do budowania, zobaczymy, ile mi to zajmie. Jo. Dobra, nasz zestaw z Lamborghini już jest zbudowany. Zajęło mi to około godziny. Tak, no, myślę. Co mam powiedzieć? No, dużo czerwonego znowu, jak w ostatnim zestawie z Red Baronem. Ale to jest dobra. Przyjemność budowania oceniam bardzo dobrze. Naprawdę super się to buduje. Bardzo fajne niektóre rozwiązania. Na minus naklejki, no ale to Speed Champions. Jednakże występują też nadruki. Może zacznijmy od konstrukcji.
Mamy już nasz pojazd. Od czego mogę zacząć? Czekajcie, czy tu nie powinno być, no właśnie, klocka, proszę bardzo, jakie niedopatrzenie, już jest. Więc tak to się prezentuje od boku. Proszę bardzo, jeden bok, drugi bok, identycznie. Na pochwalenie, jak sami możecie zobaczyć, tu mamy takie klocki. I to są znaczki Lamborghini i one są nadrukowane. Złote felgi chyba. Oczywiście czarne opony, tak jest ogólnie. Bardzo ciekawy kształt tego samochodu. Zobaczcie, mamy tutaj takie proste zjazd, proszę bardzo, zjazd i tu pyk. Zostało to zbudowane w ciekawy dosyć sposób, ponieważ tu mamy jakby przymocowane w ten sposób. Zobaczcie, mamy tutaj na zawiasy, czy na chwytaki po prostu. O. Jednakże mamy też taki element z naklejką. Niestety, zobaczcie, tu jest jeden minus właśnie przez to. Może tutaj to się trochę rusza. Co my tu mamy? Ten element jest zamontowany w sposób taki. Sam samochód z przodu wygląda naprawdę ok. Jeżeli chodzi o drugi bok, tutaj wygląda to w ten sposób. Tył. Mamy wydech, rury wydechowe, proszę bardzo, dwie. Mamy światła czerwono-pomarańczowe albo żółte, ale raczej to jest pomarańcz. Tutaj proszę bardzo, coś takiego, o. Takie bęgi, pyk. Tak ładnie wykończone, nawet muszę powiedzieć to. Fajnie to wygląda. Zrobione oczywiście naklejkami z białymi klockami, ale daje to radę naprawdę. Muszę powiedzieć, że ładnie nawet przykleiłem te naklejki, jestem się dumny. Tu mamy ciekawe zastosowanie właśnie takiego buildu. Proszę bardzo, żeby to było wyglądało jak najbardziej idące w taki sposób. Biały klocek. Tutaj już przejdziemy do tej góry, no to zobaczcie proszę bardzo, jakie tu są ciekawe zastosowania. Bardzo nietypowo to wygląda. Przez co mamy takie zjazdy jakby. Myślę, że to widzicie, o co mi chodzi. Dodatkowo groszki w kolorze szarym. I bardzo ważny element to jest ta szyba. Szyba otwierana. Proszę bardzo. Nadruk szyby. To jest oczywiście nadruczek. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Można to wykorzystać na przykład, no, podajmy samolotu. W środku mamy kierownicę, fotel zrobiony z elementu. Czy to jakoś będzie widoczne? No średnio. Panel pokazujący paliwo, przyspieszenie. Tak to się prezentuje w środku. Jak wygląda minifigurka w tym samochodzie, już Wam pokazuję. Kierowcę Lamborghini sobie tu wkładamy, pyk. Zamykamy szybę.
Czekajcie, czy to jest na pewno tak? Wait a minute. Czy wy widzicie to sami? Czy to tak powinno być? Że tu jest jakby taka dziura. No dziwne. Może jeszcze sprawdzę to jeszcze raz. A z kaskiem. Okej, z kaskiem, czyli trzeba go usiadować z kaskiem, mimo wszystko jest to luka w szybie, ale to już no lepiej siedzi ta figurka. Tak to się prezentuje. Z figurką w środku. Bardzo fajny model, muszę powiedzieć. Mój pierwszy Speed Champions i raczej nie ostatni. Naprawdę fajna bryła. Nieoczywista. Samochód jeździ. Bardzo fajnie. Proszę bardzo. Myślę, że możemy przejść do omawiania figurki. Przejdźmy do kierowcy. Jak sami widzicie, biały strój, kurtka z logiem Lamborghini, fajne przejście czerwonego pomiędzy spodniami a kurtką. Nie wiem, czy to nie jest kombinezon w ogóle. Mamy hełm, z tyłu wygląda w ten sposób, kask. Proszę bardzo, taka podstawowa dosyć twarzyczka, biały kask, szybka. Dodatkowo w zestawie dostajemy jak już ski, bardzo klasyczne również, ale muszę powiedzieć, że naprawdę dobrze wygląda ta figurka. Nawet muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo dobrze. Fajnie to wygląda ta kurtka. A na koniec elementy zapasowe. Nic ciekawego. Mamy jednak jedną ciekawą rzecz. Proszę bardzo. Podsumowując, zestaw oceniam na 9,5 na 10. Prawidłowy zestaw, spoko. Czasami po prostu malutkie problemy z <laughs> odczytaniem kolorów, no ale tak to myślę spoko. Sama była nawet spoko odwzorowana. Bardzo fajna figurka. Cena też git. Trzymajcie się, na razie, siema.